Oxa made it.
Czasu nie cofnę, mogę się cieszyć z tego, co mam i z tego, co mam. Wnioski wyciągnę, zrobię cokolwiek, żeby na nowo ułożyć swój plan. Trzymam pochodnie, nadzieja w formie, znowu zajawka, by robić ten rap. Zrobię go godnie, sam dobrowolnie, rymy się sypią z nieba jak grad. Nie wykorzystałem wiele szans, zapuściłem się w głęboki las.
Szans. Las.
Dałem dyla i nogi za pas, to pojebane, ale gryzie mnie to cały czas.
Gryzie.
Zdruzgotane moje myśli w opór.
O, o.
Za dużo wlałem wódki do soku.
Za dużo.
Odzyskałem wiarę, jestem gotów, żeby znowu to nawijać i dojść do głosu.
O, o.
Zanim to nabierze tempa, to samolot rozwali Pentagon.
To, to.
Potem nowy król obejmie tron, na zboczu drogi nowy zbuduje dom, ziom. Nowy król obejmie ten tron, na zboczu drogi nowy zbuduje dom. Właśnie tak będzie, ziom. Czasu nie cofnę, mogę się cieszyć z tego, co mam i z tego, co mam. Wnioski wyciągnę, zrobię cokolwiek, żeby na nowo ułożyć swój plan. Trzymam pochodnie, nadzieja w formie, znowu zajawka, by robić ten rap. Zrobię go godnie, sam dobrowolnie, rymy się sypią z nieba jak grad.
Jak grad.
Wyrobiłem serenomę raper, startowałem z wysokim pułapem.
Raper. Ta.
Wyjebane wykładałem lachę, zaimponowało mi to wtedy jak ciosy karate.
Ua.
Moje motto takie carpe diem.
Ta, ta.
Dobry temat dawał dobry dealer.
Yo, yo.
Chciałem z tego zrobić se platynę, przegapiłem moją ostatnią godzinę.
Kurwa.
I dlatego wszystko poszło z dymem, bo bawiłem się tamtym trotylem.
Ta.
Drugi raz już nie zginę, bo zatrzymałem kurwa na górze gilotynę. Czasu nie cofnę, mogę się cieszyć z tego, co mam i z tego, co mam. Wnioski wyciągnę, zrobię cokolwiek, żeby na nowo ułożyć swój plan. Trzymam pochodnie, nadzieja w formie, znowu zajawka, by robić ten rap. Zrobię go godnie, sam dobrowolnie, rymy się sypią z nieba jak grad.
O, o.
Nie zobaczysz tego na sklepowej półce, ani nigdzie indziej.
Nie, nie.
Będę chciał, to w internet to wrzucę. Mogą mnie trzymać na czarnej liście. I rzeczywiście mogłem się sprężać, czasem żałuję, ten czas to gehenna.
To gehenna.
Ale powracam, jest nowy materiał, jeszcze nie kończy mi się rezerwa.
Przerwa.
<laughs> No to co?
Zapraszamy do mikrofonu, kurwa.
To będzie kawałek pod tytułem Pierdolę to wszystko.
It's getting serious on this track, man.
Elo, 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 polej mi wódeczkę. Proszę troszeczkę wódeczki.
Ale cytrynę mam przynieść, czy nie?
Na nowe nagryweczki. Elo, elo, lej mi tu kielona, ziom i chuj cwelom. Wbijam w to. Chuja, wbijam w to. Chuja. Wjeżdżam tu teraz jak Shibuya. A kto się kurwa buja? Chyba nie ty. Więc koleś, robię to tak, że spełniam tu swoją rolę i pierdolę tych, co mówili mi ziomek. Wiesz co, jestem tu sam w tej grze, na tej planszy gram o to wszystko, co tu teraz pcham. Robię to i pierdolę ten chłam. Niszczę tu tylko ten bounce cały czas, robię to jak chcę, potem mówią o mnie, że jestem popierdolony, ej. Nie wiem sam jak wiesz, to wypędzam. Robię to tutaj tak, atmosferę to podkręcam. Robię to jak pętla, na twojej szyi się tu zawiesza, wiesz? Robię to tropem węża, jak mój brat. Wjeżdżam w ten beat, bo to jest mój skład. F I R M A, kiedyś była, teraz jej tu nie ma, ale wiesz co, odkryłem tutaj stan, że mogę być najlepszy w tej grze. Rozpierdolę ciebie tak, jak ja to chcę. Glimbax leję do mordy, jak mam tu wirusa, to odbijamy i po co te schody przede mną? Ja tu robię rozpierdol, a ty odejdź z tą chujową gębą, bo jesteś kurwa tępy, jak robię to omijam te zakręty. Wiesz tu ziomek, teraz napierdalam to jak fokus, robię to z bloków, nie puszczam tu smoków, bo jestem najlepszy w tej grze. Także robię to tak jak chcę i musisz się z tym okiełznać, to nie pętla, to nie wszystko na zakrętach, kręci się teraz, a ja wybucham jak teraz ofera. Ej, kręcę tu od jedynki do zera, jak Popek na freestylu jechał, tak ja też będę tutaj jechał. To jest mój rok dwa tysiące dziewiętnaście, a tobie kurwa może to ziomek światło zgaśnie. Masz bujną wyobraźnię, tak wiem, ja nie jeden, ale nie jak jeden, siedem. Napierdalam tutaj po wers, jestem dobry. Czasem i kurwa mi się plącze język, jak omijam te zakręty. Ej, ale jeszcze zrobię tutaj pokazówkę, a jak będę chciał, to odpalę sobie lówkę. Mówią, że O S T R jest najlepszy, nie to ja to młode pokolenie i nie piszę wierszy. W chuju mam twoje te wywody, ja omijam schody, robię to tak jak Paktofonika, kiedy była tutaj i na głośnikach nie znikam. Elo, to jest moja klika, patrz jak robi tutaj Dawid teraz to and flow. Robię tutaj i mówię tobie yo, yo, yo. Ej, czyki bon, czyki bon, czyki bon. Dawid, jestem tu z tą moją grą. Ej, jakbyś mi kiedyś mówił, że jestem chujowy, wypierdalaj stąd, jestem odlotowy. Jestem odlotowy, będę na zawsze, wiesz. Jestem najlepszy w tej grze, Podkarpacie R B R. Skurwysyny, dwa tysiące dziewiętnaście to są moje rymy. Idziemy po platyny, elo.
Kurwa, kurwa.